Krew i grzyby. Ciekawe, czy da się sprawdzić, skąd pochodzi ta beczka. Wygląda tak jak inne. Co? Zaraza.
Spirytus! Jest drugie wyjście za beczkami, ale są za ciężkie, nie przesuniemy ich.
Nie zamierzam ich przesuwać. Szybko!
Bogowie! Mało nie spłonęliśmy żywcem.
Komuś zależy na tym, żeby nasze śledztwo szybko się skończyło. To tajne przejście?
Raczej rzadko używane. Kiedy Hjalmar i ja byliśmy mali, bawiliśmy się tutaj. Pamiętam, jak kiedyś... A, stare czasy.
Mm, magia. To miejsce mocy. Niech no tylko dorwę tego piromana.
Pomyślmy. Musiał wejść przez główne wejście, tak jak my. Może zostawił tam jakieś ślady.
Może. Kiedy trzasnęły drzwi i buchnął ogień. Też słyszałaś trzask pękającej butelki?
Nie, ale ja nie posiadam wiedźmińskich zmysłów. Pewnie słyszysz, jak mi włosy rosną.
Staram się nie podsłuchiwać. Tak czy inaczej warto to sprawdzić. Chodź.
No, no, ktoś tu wszedł w rozlany miód. Piękne, wyraźne ślady, lepkie od miodu. Trop się urwał. Trzeba poszukać innych śladów w pobliżu. Musiał poczuć, że ubranie się rozdarło, ale za bardzo się śpieszył.
Co to?
Strzęp jakiejś tkaniny.
Nie, to niemożliwe.
O co chodzi?
Arnwald. Tylko on nosi taką tunikę.
Jesteś pewna?
Widziałam go w głównej sali ze służącymi. Chodźmy!
Patrz! Ucieka!
Wskakuj na konia, dogonimy go. Dalej!
Arnwald! Stój do diabła!
Nie sądzę, żeby posłuchał.
Jeszcze go dorwę!
Nie masz szans!
Jeszcze zobaczymy!
Wiopłotka! Zaraza. Szybki jest.
Ha! Mamy go!
Mów, czemu zdradziłeś, albo dokończę to, co zacząłem.
An Craite nie powinni nigdy zasiadać na tronie Skellige. Znam was lepiej niż inni. Porywczy, nieodpowiedzialni. Skellige potrzebuje stabilizacji, silnego króla, a nie takiego, którego wybierze gromada pijanych jarlów.
Ciekawe. Nigdy nie słyszałam, żebyś tak mówił, ale wiem, kto w kółko opowiada takie rzeczy. To Birna Bran, prawda? Nigdy nie potrafiłeś kłamać, Arnwald.
Jaki miała motyw?
To przecież jasne. Uknuła całą intrygę, żeby się pozbyć innych pretendentów do tronu i oczernić nasz ród. Gdyby jej się udało, Svanrige byłby jedynym kandydatem do korony Skellige.
Potrzebujemy dowodów. Twoje domysły to za mało.
Arnwald, pomóż nam, a poproszę ojca, żebyś zginął honorową śmiercią.
Mam listy od niej. Instrukcje, jak zatruć miód. Ale bez podpisu, bez pieczęci.
Myślisz, że to wystarczy?
Będzie musiało. Nie możemy dłużej zwlekać. Pora zwołać Radę Jarlów.
Zwołałem Radę Jarlów na twoje żądanie, Cerys an Craite. Twierdzisz, że wiesz, kto stoi za rzezią na Kaer Trolde. Mów zatem, kto splamił ręce krwią synów i córek Skellige?
Birna Bran.
Ta dziewka oszalała. Myślisz, że ktokolwiek ci uwierzy?
To ty kazałaś podać zatruty miód berserkom.
Słucham? Służba na Kaer Trolde nigdy nie przyjęłaby ode mnie poleceń. To twój ojciec przygotował ucztę. To on sprosił gości.
Dobrze mówi!
Masz dowody na potwierdzenie swoich słów?
Lepiej, mam świadka. Arnwald?
Ona mówi prawdę. To Birna kazała zatruć miód. Kiedy Cerys i Wiedźmin zeszli do piwnicy...
Zdradziłeś nas? Klan, który cię żywił?
Ludzie, to przecież sługa an Craite! Powie, co mu każą. Choćby miał za kłamstwo zapłacić własną głową.
Dobrze mówi. Arnwald służył na Kaer Trolde, odkąd pamiętam. Wiernie niczym pies.
Ja mogę poświadczyć słowa Cerys.
Ty? Kolejny sługa an Craite? Domyślam się, jak Cerys skłoniła cię do współpracy. A może to Crach ci zapłacił, żebyś mnie oczerniał?
Coś ty powiedziała?
Spokój!
Po tym, co widziałem na Spikeroog, ja wierzę Wiedźminowi. Bardziej niż tobie.
Twoje prawo, ale to nie przesądza o mojej winie.
Jest jeszcze jeden dowód.
Oto list, w którym Birna podała Arnwaldowi wskazówki, jak zatruć miód.
Nie ma tu mojego podpisu, ani pieczęci.
Ale pergamin przesiąkł twoimi perfumami. Są bardzo mocne, wiesz? Ciągle można je wyczuć.
To ma być twój dowód, dziewczyno? To ma świadczyć o mojej rzekomej zdradzie? Nie rozśmieszaj mnie.
Birna ma rację, Cerys. To za mało, żeby dowieść jej winy. A że Hjalmar też nie przedstawił niczego, co mogłoby oczyścić imię waszej rodziny. Pozostaje mi tylko jedno. Holger, Lugos, pora opuścić ten przeklęty zamek. Musimy ustalić, jaka kara czeka ród an Craite.
Popełniacie wielki błąd.
Milcz, przybłędo!
Czekajcie! Matko, kazałaś mi wyjść tuż przed ucztą. Dlaczego?
Synu, nie teraz.
Czemu to zrobiłaś? Skąd wiedziałaś? Skąd? Milczysz. Nie uwierzyliście Cerys. Nie uwierzyliście Wiedźminowi. Ale synowi, który oskarża własną matkę, dać wiarę musicie. To ona stoi za rzezią. Okryła hańbą siebie, mnie, cały ród.
Svanrige! Ja to przecież zrobiłam dla ciebie! Tylko dla ciebie!
A więc przyznajesz się do winy. Jako najstarszy z jarlów oczyszczam imię rodu an Craite. A ciebie, Birna Bran, skazuję na śmierć. Zostaniesz przykuta do skał. Umrzesz z głodu i pragnienia, a twoje szczątki rozdziobią ptaki.